W życiu codziennym i fizyce jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że energia jest zachowana. Widzimy to wszędzie, od starych zegarów wahadłowych po ruch orbitalny planet. Mówi się, że nic w przyrodzie nie ginie. Ale co jeśli w skalach mikro wcale tak nie jest? Okazuje się, że we wszechświecie energia wcale nie jest zachowana. Dlaczego? Odpowiedź brzmi fluktuacje kwantowe. Polegają one na tym, że w pewnym miejscu w przestrzeni, na ułamki sekund, z niczego powstaje cząstka i antycząstka. Zazwyczaj elektron i pozyton, które prawie natychmiastowo ze sobą anihilują i oddają energię do otoczenia. Takie zdarzenie jest astralnie mało prawdopodobne i tym mniej prawdopodobne, im więcej tych elektronów i pozytonów byśmy chcieli, żeby się pojawiło. W skrócie, czym więcej masy, tym krócej trwa fluktuacja i tym mniej prawdopodobne jest, że zajdzie. Co można wydedukować, to że jest możliwe, aby dowolny obiekt pojawił się w przestrzeni w dowolnym momencie. Nawet ty, ja, czy w ogóle cała Ziemia. Oczywiście taka fluktuacja trwałaby śmiesznie krótko, ale chodzi o to, że jest ona możliwa, co dla mnie jest absolutnie niesamowite i daje do myślenia. Może ona zajść w każdym momencie i miejscu przestrzeni, wystarczy odpowiednio długo poczekać. A do czego doprowadziłyby takie fluktuacje w nieskończonym wszechświecie, opowiadałem w poprzednim filmie, do którego obejrzenia zachęcam.